John miał ten zwyczaj, że co sobotę objeżdżał gospodarstwo. Sprawdzał stodoły, ogrodzenia, zerkał, czy wszystko jest w porządku. Tego dnia na tylnej ścianie starej szopy, pomiędzy zgniłą deską a rdzewiejącym gwoździem, ktoś zostawił wiadomość. Zabiłem ośmioletnią April Tinsley i znów zabiję. Litery koślawe, pisane w pośpiechu, ale nie było w tym żartu. Było wyznanie i groźba. John zadzwonił na policję. Gdy przyjechali funkcjonariusze, jeden z nich spojrzał, zamarł i powiedział: to nie przypadek. Fort Wayne pamiętało tamtą sprawę i dziewczynkę o jasnych włosach, która wyszła z domu w Wielki Piątek i nigdy nie wróciła. Miała osiem lat. Nazywała się April. Została znaleziona trzy dni później, w rowie, kilkanaście kilometrów od domu. Uduszona, skrzywdzona i zapomniana, bo sprawcy nigdy nie złapano. Ale teraz odezwał się sam. Śledczy nie wiedzieli wtedy, że to dopiero początek gry. pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Obserwował ją od kilku dni. Dziewczynka z jasnymi włosami, mała, delikatna. Codziennie wracała tą samą drogą, bez opieki, bez pośpiechu. Nie wiedziała, że ktoś patrzy. Pierwszego kwietnia, w Wielki Piątek, usiadł w swoim zielonym pick-upie i zaparkował przy bocznej drodze. Wiedział, że April dziś wyjdzie z domu około trzeciej, tak jak zawsze. Wyszła punktualnie. W ręku trzymała rysunek, prawdopodobnie prezent dla koleżanki. Szła spokojnie. Nie zauważyła samochodu i nie zauważyła jego. Gdy się zbliżyła, wysiadł, podszedł, chwycił i zaciągnął ją do środka. Nie było krzyku ani szamotaniny. Wszystko trwało kilkanaście sekund. Z miejsca porwania pojechał do swojego domu, przyczepy kempingowej w miejscowości Grabill, oddalonej około trzydzieści minut jazdy od Fort Wayne. Tam przetrzymywał April przez kilka godzin. Wiele lat później opowiedział, co działo się w przyczepie. Zgwałciłem ją. Trzymałem ją przy życiu przez jakiś czas, ale potem zaczęła zadawać pytania i płakać, więc ją udusiłem. Nie użył narzędzia. Udusił ją gołymi rękami. Jej ciało zawinął w plastikowy worek na śmieci i wrzucił do rowu przy polnej drodze w okolicach Spencerville. Tak po prostu, jak coś, co już nie będzie potrzebne. Wrócił do domu, zjadł kolację i poszedł spać.
W telewizji pojawiły się materiały mówiące o zaginięciu ośmioletniej April. Patrzył, jak pokazują jej zdjęcie. Uśmiechnięta, radosna, ale on wiedział, że już nie żyje. I wiedział, że nikt nie dowie się, że to on stał za tym strasznym morderstwem. Ciało odnaleziono czwartego kwietnia, trzy dni po zaginięciu. Spencerville, mała miejscowość, niedaleko od Fort Wayne. Wiejskie tereny, drogi bez nazw. Rów przy polnej trasie. To tam leżała April. Była naga od pasa w dół. Miała na sobie kurtkę. Obok znaleziono jeden z jej butów. Sekcja zwłok nie zostawiała wątpliwości. Dziewczynka została zgwałcona, a potem uduszona. Policja zabezpieczyła ślady nasienia sprawcy. To był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy. Badania D N A dopiero raczkowały. Policjanci mogli zabezpieczyć materiał, ale nie mieli jak go dopasować. Nie było bazy danych, nie było komputerów, które śledziły miliony profili. Sprawca mógł być kimkolwiek. Mogły go mijać codziennie tysiące ludzi i nikt by nie wiedział. Mimo to śledztwo ruszyło. Przesłuchano setki osób, sprawdzono rejestry przestępców seksualnych, sprawdzano pick-upy w okolicy, ale śledztwo rozmazywało się z braku dowodów. Nikt nie widział momentu porwania. Nikt nie potrafił wskazać jakiegokolwiek szczegółu, który naprowadziłby śledczych na trop sprawcy. Jedyne, co miała policja, to anonimowe D N A i zdjęcie uśmiechniętej dziewczynki, które zaczynało powoli blednąć na plakatach rozwieszonych w mieście. Sprawa ucichła. April została pochowana. Ludzie wrócili do codzienności, a sprawca po prostu zniknął. Nie wiadomo było, jak wygląda. Nie wiadomo było, jak się nazywa. Nie wiadomo było, czy mieszka w okolicy, czy może gdzieś daleko. Ale jedno było pewne. Ten człowiek wciąż żył. Była wiosna tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Dwa lata po śmierci April. Policja od dawna nie miała nowych tropów. Miasto zdawało się zapomnieć już o morderstwie małej April. Aż do pewnego ranka, gdy wszystko znowu stanęło na głowie. Stara zbutwiała stodoła, stojąca samotnie przy drodze kempingowej. Jeden z rolników zauważył, że na starych deskach ktoś czarną farbą namalował napis. Był dość niedbały, ale czytelny. Zabiłem ośmioletnią April Marie Tinsley. Zabiję jeszcze raz.
Policja zjawiła się na miejscu chwilę później. Ogrodzili teren, zabezpieczyli stodołę, próbowali pobrać odciski palców i cząstki materiałów. Bezskutecznie. Nie było żadnych świadków. Nikt nie widział, kiedy napis się pojawił. Ale jedno było pewne. To nie był żart. To był komunikat. Morderca April wrócił i chciał dalej zabijać. Czas mijał, a policja była bezradna. Przez kolejne czternaście lat znowu było cicho. To właśnie wtedy do czterech domów w Fort Wayne trafiły koperty. Wszystkie zostały zostawione w skrzynkach lub rzucone na schody. Adresatami były małe dziewczynki. Wewnątrz napisany odręcznie list, zużyta prezerwatywa i zdjęcie mężczyzny. Nagie, od pasa w dół. Jedna z wiadomości brzmiała: Cześć kochanie, obserwowałem cię. Jestem tą samą osobą, która porwała, zgwałciła i zabiła April Tinsley. Jesteś moją następną ofiarą. Policja natychmiast przystąpiła do pracy. W laboratorium potwierdzono, D N A na prezerwatywie i listach pasuje do próbki z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Tej samej, którą znaleziono na ciele April. To był on. Ten sam człowiek. Ten sam podpis. Tylko teraz bardziej pewny siebie, bardziej bezczelny. Przesyłał listy, śledził dzieci, groził im gwałtem i śmiercią. Ale mimo trwającego śledztwa znów zniknął. Policja nie była w stanie porównać jego D N A z jakimkolwiek znanym przestępcą. Żadnych śladów, żadnych nagrań. Morderca April zostawił wiadomość i ponownie zamilkł. Zostawił tylko strach. Przez ponad dwie dekady policja miała tylko jedno – D N A. Ale to były puste poszlaki. Bez twarzy, bez nazwiska. Kod genetyczny, który mówił, to ten sam człowiek, ale nie mówił kto. Jednak już wcześniej, w dwa tysiące piętnastym roku, pojawiła się szansa. Coś, co wcześniej było znane tylko z filmów. Genetyczny portret pamięciowy. F B I i lokalni śledczy podjęli współpracę z firmą Parabon Nanolabs, która była pionierem w dziedzinie tak zwanego fenotypu D N A. Na podstawie kodu genetycznego stworzono wizerunek mężczyzny. Rasa kaukaska, niebieskie oczy, ciemne blond włosy, owalna twarz bez zarostu. Wizerunek mężczyzny opublikowano w mediach, ale nadal cisza. Nikt się nie zgłasza.
Technologia mówi, wyglądał tak. Policja mówi, potrzebujemy czegoś więcej. I wtedy pojawia się nowe podejście. Genealogia D N A. Śledczy zlecają analizę profilu genetycznego sprawcy z pomocą narzędzi używanych przez amatorów szukających przodków. W serwisach typu GEDmatch, gdzie ludzie przesyłają swoje D N A, by odnaleźć krewnych. Zadziałało. Genetycy zlokalizowali kilku odległych kuzynów sprawcy. Przeszukano drzewa genealogiczne, zawężono wyszukiwanie. I w końcu zostało jedno nazwisko, jeden człowiek. John D. Miller. Mężczyzna z Grubbill. Mieszkał zaledwie dwadzieścia kilometrów od miejsca porwania April. Nigdy nie był podejrzany, ale jego D N A nie kłamało. Lipiec dwa tysiące osiemnastego roku. F B I, policja stanowa i lokalni funkcjonariusze parkują nieoznakowane auta pod zniszczoną przyczepą kempingową na końcu polnej drogi w miejscowości Grubbill w stanie Indiana. Adres sto trzydzieści siedem dziewiętnaście Main Street. Na skrzynce jedno nazwisko: Miller. John D. Miller. Lat pięćdziesiąt dziewięć. Samotnik. Bez żony, bez dzieci. Z nikim się nie przyjaźnił. Z nikim nie rozmawiał. Sąsiedzi mówili dziwak, ale nie agresywny, po prostu cichy, taki, którego się nie pamięta. Ale śledczy wiedzą, co zrobił. Mają D N A, mają analizę genealogiczną, mają śmieci z jego posesji, plastikowy kubek i zużytą chusteczkę, z których wyizolowali jego materiał genetyczny. sto procent zgodności z nasieniem znalezionym na ciele April. Kiedy pukają do drzwi, John otworzył bez oporu. Spojrzał na agentów i powiedział tylko jedno zdanie. Czy chodzi o tę dziewczynkę z Fort Wayne? Został aresztowany. Nie stawiał oporu. Nie udawał zaskoczenia. W pokoju przesłuchań przyznał się natychmiast. Zeznawał chłodno, bez emocji, że porwał April w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, że zgwałcił ją w swojej przyczepie, że udusił ją, bo zaczęła płakać i zadawać pytania, że wyrzucił jej ciało przy polnej drodze. Mówił też, że sam zostawiał prezerwatywy, listy i zdjęcia, że podniecała go myśl, że nikt go nie znajdzie. I przez trzydzieści lat nikt go nie znalazł. Mieszkał dokładnie tam, gdzie ją zabrał, w tym samym stanie, kilkanaście kilometrów od miejsca zbrodni. szesnastego lipca dwa tysiące osiemnastego roku.
John D. Miller po raz pierwszy stanął przed sądem. Miał pięćdziesiąt dziewięć lat. Cichy, szczupły, siwy. W pomarańczowym kombinezonie więziennym wygląda bardziej jak bezdomny niż morderca. Prokurator odczytał zarzuty. Morderstwo pierwszego stopnia, porwanie, gwałt na osobie nieletniej. Miller bez wahania przyznał się do wszystkiego. Nie negocjował. Sąd w hrabstwie Allen nie potrzebował procesu z ławą przysięgłych. Wersja wydarzeń była jasna. Zeznania zgodne z faktami, a D N A nie pozostawiało żadnych wątpliwości. W grudniu dwa tysiące osiemnastego roku zapadł wyrok. pięćdziesiąt lat więzienia za morderstwo. trzydzieści lat za molestowanie seksualne. Razem osiemdziesiąt lat. W praktyce dożywocie. Miller nie poprosił o łagodniejszy wymiar kary. Nie przepraszał. Nie tłumaczył się. Patrzył tylko w podłogę i milczał. Rodzina April siedziała na sali sądowej w ciszy. Jej matka nie zabrała głosu. Ojciec patrzył na mężczyznę, który zabił jego córkę, jakby wciąż nie wierząc, że to koniec. W Fort Wayne przy małej lokalnej szkole znajduje się ogród. Niepozorny. Dzieci sadzą tu rośliny. Niektóre z nich nie znają imienia, które dało temu miejscu nazwę. April's Garden. Powstało niedługo po tym, jak John D. Miller został skazany. Nie jako pomnik śmierci, ale jako przestrzeń pamięci. Miejsce, w którym można usiąść, odłożyć telefon, poczuć ciszę i pomyśleć o dziewczynce, która miała tylko osiem lat. April była zwykłym dzieckiem. Lubiła rysować, jeździć na rowerze i bawić się z koleżankami. W dniu, kiedy zniknęła, niosła rysunek króliczka wielkanocnego. To wszystko, co miała ze sobą. Przez lata jej twarz była widoczna na tablicach ogłoszeń. Później w aktach sprawy. Dziś jest w tym ogrodzie. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam do komentowania i subskrypcji mojego kanału. Bardzo dziękuję.